Witam wszystkich serdecznie. Szczęść Boże. W tym materiale chciałbym podziękować Tobie za wsparcie mojego kanału. To dla mnie bardzo dużo znaczy, ponieważ oznacza to, że moja praca stanowi dla Ciebie dużą wartość. Dziękuję Ci. Takie wyróżnienie z Twojej strony dodaje mi energii i chęci do kręcenia dalszych materiałów. To właśnie dzięki Tobie ten kanał dalej trwa. Staram się ulepszać nagrania, rozwijać się, by coraz lepiej to brzmiało i mam nadzieję, że słychać to w kolejnych nagraniach. Ale gdybym nie dostrzegał, że moja praca dla kogoś coś znaczy, to dawno bym porzucił to nagrywanie. Dziękuję, bo dzięki Wam dalej trwam. W ramach wyróżnienia utworzyłem zakładkę dla wszystkich, którzy wesprą mój kanał i każdy wspierający będzie wyświetlał się na głównej stronie mojego kanału. YouTube uruchomi tę zakładkę powyżej ośmiu osób wspierających mój kanał. Niestety tego nie jestem w stanie przeskoczyć. Jeszcze raz dziękuję i życzę wszystkim szczęść Boże.